Podobno linie lotnicze chcą zwiać z Krakowa i likwidują połączenia. Że klientów nie ma, że za drogo, tak mówią. Prawdopodobnie odkryliśmy powód drastycznego spadku odwiedzających terminal lotniczy. Ceny biletów MPK. Już spieszymy z wyjaśnieniem. Normalny bilet miejski kosztuje 2,50, a podmiejski, zwany aglomeracyjnym, 10 groszy więcej. W wypadku Balic oznacza to, że na ostatni przystanek trzeba wykupić dodatkowy bilet za 2,60 lub na takim jechać od początku. O ile mieszkańcy miasta mogą to wiedzieć, to dla przyjezdnych, zwłaszcza obcojęzycznych, nie jest to takie oczywiste. A na przystankach widnieje napis linia aglomeracyjna. Cokolwiek to znaczy, przybyłym do Krakowa mówi niewiele. Ale zawsze można zapytać kierowcy autobusu.
Jak chcę do Balic dojechać, to jaki mam kupić bilet? Do Balic.
Zielony, 2,60.
Ale i przez miasto mogę na nim jechać?
Tak.
Tak? Dobra, ale tam jest tylko jeden przystanek de facto, co nie?
No ale jest.
No jest, jest. Dlatego wybieramy się na wycieczkę do Balic, by zobaczyć granice strefy.
A, tu jest, tak? Tu jest granica. Aha, a widzi pan. Rozumiem. To czyli właściwie jeden przystanek od tego, tak? W zasadzie dwa. To jest trochę to śmieszne i dziwne.
Pan nieraz tak jest, 287 jedziemy, to jest tylko jeden przystanek i pętla już jest strefa.
Mhm. Za to trzeba normalnie bilet, tak? Cały nowy.
No powinno.
Rozumiem.
Wie pan, przyjdą kontrolerzy, to oni się czepiają takich rzeczy.
No ja wiem.
Czepiamy się i my. Uważamy bowiem, że ustawienie granicy strefy tuż przed przystankiem końcowym jest co najmniej dziwne. Podobnie jest na linii 287, dojeżdżającej do Marszowca.
Tutaj chodzi o jeden krótki przystanek, który powoduje, że trzeba bilet kupować nie za 2,50, tylko za 2,60 aglomeracyjny, ale niestety takie są reguły gry. Tak to określę. Rada Miasta Krakowa w grudniu ubiegłego roku przyjęła uchwałę w tej sprawie, na mocy której było możliwe podpisanie porozumienia dotyczącego transportu aglomeracyjnego.
Uzgodnione zostało, że granicą strefy jest granica miasta Krakowa. Nie ma od tego wyjątku. No jeśli taka jest umowa i tak zaakceptowali wszyscy uczestnicy tej umowy, no to reszta jest tylko realizacją.
I proste.
Zasady są, to trzeba przestrzegać. Zapewne uczestnikami umowy nie byli pasażerowie, którzy teraz ją realizują. Nas zastanawia tylko, czy różnica w cenie, która przy bilecie ulgowym wynosi 5 groszy, pokrywa koszty druku i dystrybucji? Na szczęście istnieje alternatywa dla połączeń MPK. Pociąg do Balic. Ale my jesteśmy chytrzy. Nie kupimy jednorazowego biletu. Kupimy sobie strefowy.
A Balice?
Balice nie są w strefie.
Czemu?
A czemu? Przecież one są blisko.
To jest osobna taryfa zupełnie na Balice.
A czemu tak jest? Czyli do Balic nie można na tym dojechać.
Nie, do Balic nie można na to jechać.
Ale dlaczego?
Dlatego, że nie, ta strefa nie, połączenie do Balic nie jest objęte tą strefą. No musiałyby być po prostu w pierwszej strefie.
No ale są de facto.
Bilet koszto... Nie.
No ale
Nie.
Odległościowo.
odległościowo są.
Widzi pan?
No tak, ale...
Odległość, ale linia.
To jest taryfa specjalna, jeśli chodzi o...
Ale linia do Balic nie.
A to jest ta linia, nie? Tylko się odbija.
No to by była linia, powiedzmy, proszę pana, gdzieś tu.
To przed Zabierzowem gdzieś się odbija.
Tak jest. Tutaj gdzieś jak Łobzów, Mydlniki.
Mhm.
To by było to i to nie podchodzą Balice pod strefę.
A ile kosztuje do Balic?
6 zł. 6 zł.
Dodatkowo.
Nie, czyli co, czyli no, mając taki bilet strefowy,
A do Zabierzowa na przykład? Taki normalny.
Taki normalny, proszę pana, 4 zł. Taki odcinkowy.
To czemu tak drogo jest do Balic?
Proszę pana, no mówię, to jest
A ile to jest, ma pani tu kilometry zaznaczone? Ile na przykład do Balic jest?
12.
A do Zabierzowa?
13.
I tam 4, a tu 6?
Tak, to jest specjalna linia, no musi tu być tak, no i cena odpowiednia też.
Tej do Balic jest, tak?
chcemy się poruszać w obrębie Krakowa i do Balic tylko.
I do Balic, no to dwa różne bilety w takim bądź razie będą tutaj potrzebne.
My takie mamy.
Nie można jechać na ten strefowy. Super szybkie połączenie, no to i musi kosztować <laughs> odpowiednio.
Oj tak. Super szybkie połączenie. Ekstra cena za ekstra warunki, jak na przykład poziom podłogi pociągu niższy niż peronu. Za takie udogodnienia się płaci. My jednak uparcie jedziemy do Balic na strefowym.
Ten nie obowiązuje na Balice, proszę pana.
O, a to ciekawe, dlaczego?
Bo nie obowiązuje na Balice, bo tu jest specjalna taryfa. Na Balice jest osobna taryfa specjalna, która bilet kosztuje 6 zł.
A to czyli...
To jest, w ogóle jest, nie podlega...
Rozumiem, a od kiedy to jest i dlaczego tak jest? Ja ci pytam pana, bo...
Zawsze od początku jest, zawsze było to.
Ale no.
Zawsze odkąd Balice istnieją, zawsze było na Balice osobna taryfa.
Ja zawsze na taki bilet jeżdżę troszeczkę dalej, do Zabierzowa z Wieliczki.
Okej.
A tutaj do Balic muszę jeszcze 6 zł dopłacić, tak?
Ale to jest...
Pracowałem w Zabierzowie, prawda? Dojeżdżałem z Wieliczki, rozumiem pan, na strefowym takim i nie było z tym problemu.
Rozumiem. Nie ma problemu.
A jest dalej do Zabierzowa, prawda? A teraz jadę...
A nie wiem, czy jest dalej.
Jest dalej. No to ja na pewno to ja...
Z Krakowa jest 13 km, 12 km, ale to ja panu tłumaczę, to jest strefa.
A z Wieliczki, proszę pana, z Wieliczki. No. Ja rozumiem, tylko wie pan, o co mi chodzi.
A Balice nie wchodzą pod strefę.
No, Balice są jeszcze bliżej i rozumiem, że jakbym jechał, to muszę dopłacić, tak?
Nieważne, ale Balice nie wchodzą pod... Kupić nowy bilet, nie dopłacić.
To znaczy co, mam jeszcze do tego kupić bilet za 6 zł?
Nowy bilet za 6 zł.
Aha, to
Bo to jest pociąg specjalny o specjalnej taryfie.
Aha, a co takiego specjalnego jest w tym pociągu, proszę
Że jedzie na Balice.
No i wszystko jasne. Balice miejsce szczególne. Po odrobinę wyjaśnień udaliśmy się do Urzędu Marszałkowskiego, który współfinansuje połączenie.
Płacimy za dofinansowanie do konkretnego pociągu, a jakie są ceny biletów, jakie są taryfy, to to ustalają przewozy regionalne, to nie my. Ta akurat linia do Balic jest objęta inną taryfą, no taką to tak zwany ekspres do Balic, tak to się nazywa.
Gdzie na ekspres? Do ekspresu to jest daleko, wie pani, no umówmy się.
No wie pan, no, głównie tą linią jeździły osoby na lotnisko, turyści, czy tam jacyś, taka była idea, i żeby to wydzielić.
No właśnie, to jest zła idea, nie? Bo to przecież coś dyskryminująca normalnych ludzi.
Ja pana rozumiem.
My jednak nadal nie rozumiemy, dlaczego mieszkańcy naszego regionu nie mogą korzystać z okresowego biletu strefowego do Balic.
Ta strefa nie obowiązuje, ponieważ jest to oferta specjalna, tak zwana Balice Express i ona funkcjonuje na troszeczkę odrębnych zasadach. Tu kosztuje 65 zł w tej strefie, natomiast tam kosztuje przejazd, myślę, że bardziej komfortowy, w komfortowych warunkach, kosztuje tylko 5 zł po prostu więcej, więc nie jest to duża, moim zdaniem, różnica.
Różnica, panie dyrektorze, jest duża i bynajmniej nie wynosi 5 złotych. Jeśli chcemy dojechać na przykład z Wieliczki do Balic, to cena biletów stanowi sumę, a nie różnicę. No to co mają zrobić posiadacze okresowych biletów strefowych chcący dojechać z Wieliczki do Balic?
No to niestety muszą dojechać do Krakowa, wykupić po prostu bilet według tej specjalnej oferty, która de facto jest obniżona w stosunku do cen obowiązujących w załączniku do taryfy.
No tak, nic tylko korzystać. Specjalne oferty dla zwykłych ludzi i niezwykłe wejście do pociągu.
Wsiadając do pociągu, musimy zejść pół metra niżej. Szczególnie osoba starsza albo z wózkiem, to nie ma możliwości praktycznie wsiąść do tego pociągu.
Zgadza się. Są to nowoczesne autobusy niskopodłogowe, przystosowane również dla przewozu osób niepełnosprawnych.
Być może pociągi są przystosowane, ale wejścia nie.
Niemniej jest tu właśnie pewna bariera, jeżeli chodzi o wysokość peronu. Niemniej według zapewnień tutaj Polskich Linii Kolejowych, z którymi jesteśmy w kontakcie i współpracujemy ze sobą praktycznie na co dzień, no, Na moje zapytanie odnośnie tego tematu stwierdziły, że w ramach przebudowy dworca tutaj głównego i przystosowania go do Euro 2012, no, perony zostaną obniżone do standardów, które obowiązują i na pewno tutaj komfort siadania będzie zdecydowanie lepszy.
W takim wypadku osoby niepełnosprawne chcące dojechać do Balic zapraszamy za 3 lata. Balice są miejscem specjalnym. Na każdym kroku można się o tym przekonać. I niech sobie będą, ale dla turystów, bo mieszkańcy aglomeracji krakowskiej pracujący w Balicach odczuwają tą specjalność głównie w swoich portfelach. Koniec odcinka to nie koniec sprawy. Opinie prosimy zamieszczać na internetowym forum programu. Jeśli mają Państwo ciekawą sprawę, bulwersujący problem, którym możemy się zająć, prosimy o kontakt.